Ołom, Ołomumi... <laughs> Macie tam czterdzieści koron za godzinę i idziemy zobaczyć e, katedrę. Smakuje rosołem faktycznie. Prawie. Hej, cześć, siemanko, witajcie w nowym filmie na moim kanale. W dniu dzisiejszym jedziemy do Czech i prawdopodobnie powstanie z tego kilka filmów, aczkolwiek jeszcze nie wiem, jak to będzie w praktyce. Na razie nie będę nic nagrywał, ponieważ lecimy na Ołom... Ołomumi... <laughs> lecimy na Ołomuniec, więc będą cały czas ekspresówki, autostrady, więc bez sensu, żeby w ogóle coś z tego nagrywać. Także za pomocą magii, teleportacji widzimy się gdzieś dalej. Boom, jesteśmy w Czechach, w Ołomuńcu. Małe przygody były z parkowaniem, bo nie wiedzieliśmy, czy możemy parkować na jednej ulicy, więc trochę nam zeszło. Dojechaliśmy końcowo na samo, na samą starówkę, do centrum. Zapłaciliśmy w parkomacie tam czterdzieści koron za godzinę i idziemy zobaczyć e, katedrę. Katedra Świętego Wacława w Ołomuńcu, której budowa zaczęła się w latach tysiąc sto cztery do tysiąc sto siedem ze sprawą księcia Świętopełka Ołomunieckiego. Świętopełk był starszym synem Ottona pierwszego Pięknego. W tysiąc sto trzecim roku wspólnie z księciem Bożywojem drugim uczestniczył w wyprawie na Polskę. W roku tysiąc sto siódmym dzięki wyprawie Bolesława Krzywoustego i króla węgierskiego Kolomana przeciw Czechom Świętopełk został księciem Czech. Budowę katedry kontynuował jego syn Wacław Henryk, który przed swoją śmiercią w tysiąc sto trzydziestym roku przekazał budowę biskupowi ołomunieckiemu Indrichowi Zitkowi. W świątyni tej znajduje się neogotycki ołtarz, w którym mieści się relikwiarz świętego Jana Sarkandra, męczennika więzionego i torturowanego w Ołomuńcu. Ponadto w krypcie udostępnionej do zwiedzania znajduje się serce arcybiskupa ołomunieckiego i arcyksięcia austriackiego Rudolfa Jana Habsburga. Po wyjściu z katedry udaliśmy się ponownie do naszego motocykla. Naszym kolejnym punktem miało być Stare Miasto, do którego za chwilę się udamy. Jedziemy jeszcze trochę motocyklem w stronę tego starego miasta. Mam nadzieję, że się tu nie pogubię.
No dobra, spacer po czeskim mieście zaliczony. Idziemy do motocykla i jedziemy na, na kemping, który będzie prawdopodobnie w Polsce, a jutro z powrotem wracamy do Czech. Także widzimy się na miejscu.
Bardzo zdrowa kolacja, nie bierzcie przykładu.
Proszę Państwa, to jest, to jest najbardziej ambitny, e, ambitny posiłek, jaki, na jaki możemy sobie dzisiaj pozwolić. Także życz, życzcie mi smacznego. Może do jutra dotrwam.
Smakuje rosołem faktycznie. Prawie. Dobra, proszę Państwa, jesteśmy wykąpani, gotowi do spania. Ogólnie znajdujemy się, bo nie wspomniałem o tym, w kempingu stołowogórskim w Radkowie. I jutro lecimy w stronę Jiczyna. Prachowskie Skały, dwa zamki, Pańska Skała też prawdopodobnie uda się jutro zobaczyć. No i tam mamy w okolicy już nocleg zabukowany. Jutro, jutro, że tak powiem, w luksusach. Także będę się odzywać rano i do zobaczyska.